To jak widać, dzisiejszy temat: rola mediów społecznościowych w kształtowaniu dysmorfofobii, poczucie własnej wartości i zachowania unikające. Na początku opiszemy sobie właśnie media społecznościowe, jak one wpływają na zdrowie człowieka. Później opowiemy trochę o tym, czym tak naprawdę jest dysmorfofobia i podamy troszkę informacji i opowiemy, jak te dwa komponenty tak naprawdę się łączą. I troszkę o poczuciu własnej wartości i zachowaniach unikających. Dobrze. To socialmedia. Jak wiemy, uzależnienie od mediów społecznościowych jest współczesnym problemem, który coraz częściej przyciąga uwagę specjalistów od zdrowia psychicznego. Intensywne korzystanie z różnorodnych platform, takich jak TikTok, Facebook czy Instagram, wzrasta w zastraszającym tempie, a dostęp do internetu staje się coraz łatwiejszy, nawet dla najmłodszych. Statystyki pokazują, że dzieci w wieku 3 lat mają już dostęp do urządzeń mobilnych, co nie oszukując się, na pewno wpłynie na ich rozwój i sposób, w jaki postrzegają świat. Niektóre kraje, takie jak Indie czy Afganistan, wprowadziły zakaz, kompletny zakaz używania TikToka, powołując się na jego negatywny wpływ na zdrowie psychiczne oraz promowanie niezdrowych wzorców zachowań. Oczywiście między innymi. Inne kraje, takie jak Stany Zjednoczone, także Wielka Brytania, ograniczyły czas korzystania z aplikacji, by zmniejszyć jej wpływ na użytkowników. Warto zastanowić się, dlaczego to uzależnienie od mediów społecznościowych stało się tak powszechne i jak wpływa na nasze zdrowie psychiczne. Jak wiemy, nawet rządy krajów się tym zainteresowały. Szczególnie istotnym aspektem, na który zwrócimy uwagę podczas prezentacji, jest jego związek z zaburzeniami obrazu ciała, w tym właśnie dysmorfofobią, o której będę mówić BDD w skrócie, Body Dysmorphic Disorder, oraz konsekwencje dla poczucia własnej wartości i zachowań unikających. Dobrze. Dlaczego warto zwrócić uwagę na ten temat? Gdy platforma, na przykład TikToka, bo jest najpopularniejsza aktualnie, coś sugeruje, wiele osób za nią podąża, czyli po prostu podąża za trendem. Przykłady to trendy dotyczące makijażu, kształtu sylwetki, typu twarzy czy standardów piękna. Marginalizując osoby, które w takie standardy się nie wpisują, Zrozumienie roli mediów pozwala badaczom na lepsze dostosowanie form terapeutycznych do aktualnych potrzeb klientów, a nagłośnienie pozwoli na motywację ludzi do krytycznego spojrzenia na własne nawyki i w najlepszym wypadku nawet na szukanie pomocy. Mówienie o temacie podkreśla jego istotność i obiecuje zmianę sposobu, w jaki media aktualnie spoglądają na standardy wspomnianego piękna. Tak. I czym dokładnie jest BDD? Jest to dysmorfofobia, zaburzenie psychiczne, które charakteryzuje się obsesyjnym skupieniem na rzeczywistych lub najczęściej tak naprawdę wyimaginowanych wadach wyglądu. Według DSM-5 osoby cierpiące na BDD często angażują się w powtarzalne zachowania, takie jak nadmierne przeglądanie się w lustrze, używanie makijażu lub innych środków, aby ukryć właśnie wspomniany defekt, szukanie zapewnień u innych osób bez przerwy tak naprawdę, że wszystko jest z nimi w porządku, że wyglądają dobrze, jakichś komplementów, unikanie też sytuacji, w których takie osoby mogłyby zostać ocenione. Badania wskazują, że media społecznościowe mogą rzeczywiście pogłębić objawy BDD poprzez promowanie nierealistycznych standardów piękna. Treści dostosowywane są algorytmicznie. A TikTok jest na przykład znany z tego, że ma jeden z najlepszych algorytmów aktualnie istniejących. No, ale właśnie często osobom z BDD, często one po prostu angażują się w taki content, który mówi o operacjach plastycznych, o edycji zdjęć. To może zdecydowanie wywołać takie niezadowolenie z własnego wyglądu i takie porównywanie się z czymś, co jest w rzeczywistości nierealistyczne, ale te osoby czasem nie mają percepcji tego po prostu. I no, niestety dlatego warto o tym też wspomnieć. <clears throat> I co zostanie przedstawione w dalszej części prezentacji? Cel to oczywiście nagłośnienie tematu, przekazanie, jak ogromna jest tego skala i jak to ważny problem. Spojrzę na mechanizmy psychologiczne, które inspiruje uzależnienie od social mediów, przedstawię argumenty i rzetelne dowody, które przemawiają za połączeniem BDD, operacji plastycznych, niskiego poczucia własnej wartości czy zachowań unikających. Właśnie to powiązanie tych wszystkich rzeczy z platformami społecznościowymi. Podkreślę też ogromny impact mediów na zdrowie psychiczne. Czyli teraz główny temat.
Mechanizmy psychologiczne, BDD, a media społecznościowe. Media społecznościowe wzmacniają mechanizmy porównywania się z innymi oraz poszukiwania ciągłej walidacji. Badanie McLeana z 2015 roku wykazało, że dziewczyny, które częściej publikowały własne zdjęcia, częściej też je edytowały i miały większe problemy z akceptacją własnego ciała. Platformy takie jak Instagram czy TikTok tak naprawdę nagradzają użytkowników za spełnianie określonych standardów, nieważne czy są one prawdziwe, czy nie. Nagradzają je poprzez lajki czy komentarze, co zdecydowanie wzmacnia takie uzależnienie od edytowania czy postowania i porównywania się. Podobne badanie Boaliego z 2024 roku, czyli bardzo świeże badanie, wykazało, że osoby śledzące celebrytów i treści związane z modą częściej zgłaszały objawy dysmorfofobii i były zdecydowanie bardziej zainteresowane operacjami plastycznymi. Ekspozycja na idealizowane obrazy ciała powoduje, że użytkownicy porównują się właśnie z nierealistycznymi standardami, co prowadzi do negatywnych konsekwencji także zdrowia psychicznego. I teraz więcej o zdrowiu psychicznym i mediach społecznościowych. Badanie Feinsteina z 2013 ukazało, iż negatywne porównywanie się z innymi na platformach wśród młodych dorosłych wpływały na wzrost ruminacji i znacząco podwyższały symptomy depresyjne. Ankieta pomiędzy dorastającymi osobami w Stanach Zjednoczonych dowiodła, iż osoby, które spędzały więcej czasu na takich platformach, wykazały o wiele większe wspomniane symptomy depresyjne, ale także wyższe ryzyko samobójstwa. Porównując z osobami, które preferowały interakcje na żywo oraz nie nadużywali czasu na telefonie. Powód, dlaczego tak się dzieje, jest ich tak naprawdę wiele, ale jednym z nich może być zastąpienie kontaktów bezpośrednich z tymi kontaktami online. Przez pandemię wiemy tak naprawdę, jak to wpłynęło na ludzi. Kolejne, no to cyberbullying zdecydowanie staje się częstszy, tym samym wskazano jego powiązanie z lękiem społecznym, czyli kolejne zaburzenie. Dla nastolatków z dużą depresją wykazano 3 razy większą szansę na doświadczenie znęcania się online w porównaniu do osób, które tego nie miały. Dodatkowo badania pokazały, iż prawie 93% mężczyzn i kobiet jest niezadowolonych ze swojego ciała. Odsetek pacjentów z BDD, którzy spędzali od 4 do 7 godzin dziennie na Instagramie i Snapchacie, był istotnie wyższy niż w przypadku tych, którzy z tych platform tak często nie korzystali. Czyli w sumie tak około godziny dziennie, a często nawet mniej. Wskazano również, iż osoby, które często porównują swój wygląd z innymi, na mediach częściej wykazywały zainteresowanie poddaniem się zabiegom kosmetycznym.
Oczywiście media społecznościowe mogą zarówno pogłębiać objawy zdrowia psychicznego, w tym BDD, jak i, no nie oszukując się, mogą też oferować przestrzeń do wsparcia. Grupy na platformach takich jak Reddit pozwalają użytkownikom dzielić się swoimi doświadczeniami. Jednak jest to kompletnie niekontrolowane, dlatego czasem te osoby w pewien sposób, co ciekawe, uzależniają się od swoich zaburzeń, od swoich chorób i po prostu lubią to wsparcie, które dostają i dlatego nie chcą na przykład z takich chorób wychodzić. Więc to też nie jest takie idealne, ale zawsze jest to ciekawe, że można porozmawiać z osobami z podobnym problemem. Teraz poczucie własnej wartości i zachowania unikające, które też były w temacie. Jednym z kluczowych elementów w funkcjonowaniu, osób z BDD są zachowania unikające, wynikające z lęku społecznego. Czyli tak naprawdę, jak możemy zauważyć, wszystko tutaj się łączy. Lęk społeczny, depresyjne myśli, obsesyjne myśli i dysmorfofobia, a socialmedia. Takie zachowania polegają na unikaniu interakcji społecznych, które mogą wywołać jakąkolwiek ocenę czy też krytykę. Zachowania te mogą prowadzić do izolacji, utraty możliwości rozwoju oraz problemów w życiu osobistym. Skrajne przypadki pokazują, że osoby z dysmorfofobią mogą wycofać się z życia społecznego nawet na wiele miesięcy, a niekiedy całkowicie przerywając naukę. Zachowania unikające zazwyczaj są wynikiem chęci redukcji dyskomfortu. Warto zwrócić uwagę, że na pewno dla wielu osób jest bardziej komfortowo ze swojego domu porozmawiać z kimś, popisać, niż naprawdę wyjść i na przykład przedstawić nawet prezentację. <clears throat> Teoria wskazuje na możliwą złożoną relację między BDD, mediami społecznościowymi, lękiem społecznym i edukacją. Wymagają szczególnych badań i interwencji. Czyli tutaj tak samo właśnie wszystko się łączy, te zachowania unikające, często też właśnie niska samoocena, media społecznościowe. Ale też można spojrzeć na inne powody. Nie warto w 100% polegać na tym, że socialmedia tak jest złe i to na pewno doprowadza do wszystkich zaburzeń, ponieważ warto spojrzeć, że na przykład wpływy genetyczne odpowiadają za około 42 do 44% ryzyka zaburzeń dysmorfobicznych ciała. Pozostałe główne czynniki związane są z doświadczeniami środowiskowymi, takimi jak przemoc w dzieciństwie oraz dynamika rodziny. Na przykład aż 79,8% osób z BDD zgłasza doświadczenie przemocy w dzieciństwie, przemocy słownej czy też przemocy fizycznej, co wydaje się znacząco zwiększać ryzyko oczywiście tego zaburzenia. Wyniki sugerują, że BDD może nie być tak głównie związane z wynikiem mediów społecznościowych czy porównań opartych na wyglądzie, Lecz kombinacją genetycznej podatności i doświadczeń z okresu dorastania. Uzależnienie w tym przypadku polega na istniejącej wcześniej podatności, które czynią ludzi bardziej podatnymi na rozwój BDD, niezależnie od wpływów zewnętrznych, takich jak media społecznościowe. Jednak jest to jedna tak naprawdę teorii i należy przyznać, że socialmedia mają powiązanie ze zwiększeniem się przemocy wśród niektórych osób, a także może to socialmedia znacząco doprowadzić do tego, iż no, dziecko będzie prześladowane, tak, przez ten wspomniany cyberbullying, a to pierwsze, jeżeli chodzi o przemoc, to dużo osób po prostu czuje się przez content, jaki jest na internecie, zainspirowanym do uciekania się czasem do przemocy, więc tutaj też jest wszystko ze sobą w jakiś sposób powiązane. No i możliwe rozwiązania, czyli coś bardziej pozytywnego. Na przykład edukacja mogłaby pomóc rozwiązać ten problem. Edukacja na temat nierealistycznych standardów piękna, nauka, że są one bardzo podatne na zmiany i tak naprawdę nie warto się do nich przystosowywać za każdym nowym trendem. Ważne jest, żeby też edukować, jak bardzo te standardy i te wysokie poprzeczki wpływają na zdrowie psychiczne. Trzeba uświadomić użytkowników o mechanizmach działania mediów społecznościowych, co pomoże im w tym bardziej krytycznym rozumowaniu i korzystaniu z social mediów. Terapia poznawczo-behawioralna, ostatnio bardzo popularna terapia CBT, okazała się skuteczną metodą leczenia BDD, przez to, że leczy właśnie te obsesyjne myśli i uzależnienie od mediów społecznościowych. Co więcej, badania dowiodły, że ograniczenie korzystania z mediów na 30 minut dziennie znacząco poprawia zdrowie psychiczne, w czym pomaga na przykład terapia CBT, która może zmienić nasze nawyki. No i tak na koniec dziękuję za uwagę i chciałabym też właśnie powiedzieć, że właśnie ważne może się okazać nagłośnienie wpływu tych social mediów na zdrowie psychiczne, w szczególności w tym kontekście dysmorfofobii, i edukacja, odpowiednie interwencje terapeutyczne oraz świadome korzystanie z internetu mogą pomóc w zmniejszeniu negatywnych skutków tego zjawiska i wspólne działania społeczeństwa, specjalistów, platform internetowych mogą prowadzić do stworzenia bardziej zrównoważonej przestrzeni online, która wspiera, a nie tylko szkodzi użytkownikom. Tak, więc dziękuję jeszcze raz za uwagę.